Koło i to zakazywaliśmy, to mistrzostwo koło i rozpoczęcie. To jeszcze raz witam wszystkich uczestników. Eee, później pogadacie sobie, dobra?
Warcabę ma dzisiaj.
Witam wszystkich nowych członków naszego koła, bo tutaj jest kilku, którzy do nas chcą się z nami bawić, integrować. Mamy tutaj i telewizję, i mamy youtubera słynnego Tomka Guzka.
Jo, jo, jo.
Bardzo go przywitajmy w ogóle wszystkich.
<laughs> Dzięki.
Mam nadzieję, że będzie nas filmem na swoim kanale Koło pięćdziesiąt siedem.
<laughs> Tak. Także muszę wygrywać, nie?
Powiem wam, powiem wam, że ryby
<laughs>
A w ryby byłeś?
są, bo oglądałem
Gdzie?
W ryby?
na weekendowym łowieniu.
No.
Są ryby!
Nieźle!
Co?
Ryby są! W centrali rybnej!
E, jak zawsze, fundatorem nagród o największą rybę jest firma Hydraulik dwadzieścia cztery Sławomir Żebrowski. Są trzy puchary. Wśród wszystkich uczestników na zakończenie. O czternastej jest catering. Będzie rozlosowany taki lin, żebyście takie łowili. Wśród wszystkich. Warunek. Musi być do końca. Jak wy, wy, wylosujemy, a nie będzie tej osoby, losujemy następną. Do końca zawodu. Sprawy organizacyjne. A jeszcze wspomnę wam, bo może nie wszyscy wiedzą, mamy nową panią prezes zarządu głównego, pani Olejas. Sędzią głównym zawodów międzynarodowy sędzia Roman Dąbrowski. Do ważenia będzie Jacek Tyranowicz, on przyjedzie.
Ukleja, bardzo dobrze.
Ukleja jest w naszych zawodach zawsze była, dla tych nowych, którzy nie uczestniczą, wykluczona.
Wykluczona, nie?
Wymiary ochronne. W spławiku jest inaczej. Okoń.
dwadzieścia.
Nie.
piętnaście.
piętnaście centymetrów. Lin dwadzieścia pięć, żebyście to zakodowali.
Tak.
Na zawodach jest troszeczkę inaczej. Jazie i inne ryby to chyba nie muszę mówić, ile powinny być. dwadzieścia pięć, tak. Jaź, kleń.
Śledź dwanaście.
Pamiętajcie, że ryba w
Śledź dwanaście.
I lin też jest dwadzieścia pięć, obniżony jest, nie?
stylu lin jest
Mirek, to te
Na
dwadzieścia pięć.
dorsze, co przywiozłeś, to tu nie może.
zawodach.
Ja zgasz ile ma?
Przepraszam.
Pamiętajcie, że każda ryba teraz jest okres ochronny, a mamy łowców szczupaków, nie? I nie zaliczamy. Od razu złowiony musi wrócić do wody. Czy wymiarowy, czy niewymiarowy, bo
I tam jedną rybę, największą sobie wybrać panem powiedz.
Adamowi. Adamowi.
największa ryba.
Twoim zdaniem tam, nie?
Każdy ocenia sobie przy ważeniu, jaka jest jego największa ryba, wyciąga, oddzielnie ją ważymy i, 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 za, i wpisujemy.
Nie karmimy jej ołowiem.
Sprawdzać, jaki wynik, bo czasami się można pomylić, jaki był wynik przy ważeniu. Jaki masz na, na karcie, jaki jest wpisany. Nęcimy. Wam się nudzi? Przeszkadzam wam?
Mirek, nudzi ci się?
ósma pięćdziesiąt, tak?
ósma pięćdziesiąt nęcenie ciężką zanętą, dziewiąta łowimy, cztery godziny, dwunasta pięćdziesiąt pięć, pięć minut do zakończenia zawodów, trzynasta koniec. Sygnały dźwiękowe z auta od sędziego międzynarodowego.
Dzisiaj będą strzelać.
Nęcimy w trakcie zawodu ciężką, bo ciągle wracam ten temat, w trakcie łowienia nęcimy jedną ręką niedużymi kulami, żeby sąsiadowi nie, nie płoszyć. Czy, no zgodnie z regulaminem, nie można takich yy, rzeczy robić. Puchary od jeden do sześciu, talony od jeden do dziesięciu. Kwoty od pięćdziesięciu do dwustu złotych za pierwsze, do czternastu. Czyli siadamy między stanowiskami. Kto losuje jedynkę, to siada, wiecie, no, od jeden do dwa to jest jego stanowisko.
Między jeden a dwa.
Yy, sektor jeden do czternastu, piętnaście jest wolna, czyli punkt neutralny.
Nie, nie uciekaj.
szesnaście, w tamtą stronę idą yy, numerki.
No tak, tyłu, tam słońce świeci.
Samochody stawiacie jak uważacie, ale bardziej stawiacie sobie po tej stronie, żeby yy,
Samochody trzeba stawiać, bo tu
Po jednej stronie, żeby
samochody wam wędek nie
to się,
stawiać, nie?
pozahaczali.
traktory jeżdżą.
Mhm.
Pytania.
Dawaj, losuję od kogo.
Jest jedna kategoria. Yy, wszyscy jesteśmy w jednej kategorii i nie łowimy w kategoriach puszystych szesnaście L.
To ja bym chciał tylko jedną, jedną rzecz powiedzieć dla wszystkich. Od poniedziałku, czyli od jutra, już są zapisy na zawody nocne na koniec maja.
Bardzo dobrze.
Myślałem, że mu powiesz, że nowy sygnał telewizyjny.
Nowy sygnał też będzie.
I wszyscy,
Bo jest od poniedziałku.
Nocne, na gwiezdną,
wszyscy, którzy
Na nocne, na
na gwiezdną.
dawali te polary do nadruku, są w centrum do odebrania i wszyscy nowi, którzy dzisiaj są na zawodach, do centrum po koszulki i po polary.
dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty maj.
Od poniedziałku w centrum będę wszystko miał.
Jezu, Irek, to moje urodziny.
Zapraszam, pojawić się i dostaniecie,
Moje też.
No to, to, to my wędki w ogóle zabieramy, czy tylko, czy tylko bar?
bo Michał dostał od nas, nie?
Nawet będą
Tylko dla uczestników zawodów.
Czy bar tylko zabiera? Ty, Irek, to my robimy imprezę na nocnej.
Płoć nigdy i leszcz nigdy nie ma wymiaru. Nie, no nie trzeba mówić, bo to w regulaminie jest jasne.
No ale tak czytamy regulamin.
Dręga ma piętnaście centymetrów.
Nie, nie. Byłem kiedyś na zawodach, że miał wymiar, nie?
Karaś, karaś żółty, prawdziwy, wymiar piętnaście centymetrów.
Ale to takie były towarzyskie, nie? Typu nie z koła.
Każdy losuje sam.
Daj Marek, wylosuję od
Ja jestem dwadzieścia
Ja wylosuję od jakiego
kogo, tak czy jak?
pięć. Ale ja mówię, to nie były takie tylko towarzyskie zawody, nie?
numeru będziemy losować, dobrze?
Że płoć piętnaście,
Kurczę.
leszcz dwadzieścia, nie?
Jedynki.
Od jedynki losujemy.
Co mówisz, nie wiem?
Każdy, kto wylosuje, udaje się na swoje stanowisko.
Wyrzuć
Nie, mam.
Tak. Pan Janek.
Cztery.
Cztery.
Piotr Pawłowski.
No.
Nie, nie, tylko numerki zostawić.
Nie, nie, numer.
Jeden. Paweł Pawłowski.
Ale masz szczęście.
Ty, no nieźle.
Dwa!
To mnie biorą. Pierwszy.
Dwanaście.
Kurka, no.
Jaruś.
Nie masz szczęścia.
Aha! Chciałem jeszcze coś powiedzieć, to jest ważne.
Kolega Jarek brał udział w mistrzostwach okręgu, reprezentował nasze koło dwuturowe w Federze i zajął bardzo wysokie czwarte miejsce.
No. No.
Brawa, naprawdę.
Brawo! Kamila Kwocza pokonał.
Pokonał wszystkie koła z Bydgoszczy.
No.
Także brawo Jarek, naprawdę. Przepraszam, to miało być na początku powiedziane. dwadzieścia pięć, ale to nie znaczy, że masz tak dobrze losować, nie?
No, hejka, hejka, kochani. Witam was dzisiaj na zawodach moich pierwszych w kole, w nowym kole pięćdziesiąt siedem Bydgoszcz. Yy, Znajdujemy się w miejscowości Antoniewo na kanale Górnonoteckim. No cóż, cóż ja dzisiaj tutaj mogę? Ja tutaj będę szczęśliwy, jak nie będę ostatni, bo są tutaj naprawdę mistrzowie tego koła. Z jednym z nich jest prezes koła pięćdziesiąt siedem. O, po-, podpatrzymy, jak, jak oni tutaj robią. Sprzęt profesjonalny, to gdzie ja taki szary szaraczek. Idziemy do mistrza Mariana. O. O, tutaj, tutaj siedzi mistrzu. O, przedstawiam właśnie prezesa koła pięćdziesiąt siedem Marian.
Witam wszystkich. Witam Cię, Tomaszu.
Tak. Witam cię. Mistrz nad mistrzami, także tu jeszcze z nim nikt nie był.
Wszyscy przed zawodami są potencjalnymi wygranymi. Zobaczymy po zawodach.
Ja, ja, ja.
Wiesz co? Jak dzisiaj przepisy stanowią, jaką, jaką tam gramaturą łowimy?
Ja zaczynam od trójki.
Tak jak właśnie zacząłem.
trzy, cztery, pięć. Tak robię na zestawach.
A prosto jak, kurde, jak... O, masz górkę chociaż trochę widzę. Dołek jakiś.
Taki coś tam Tomek jest, ale nie jest wyczuwalna mocno, wiesz?
A ja mam pro... Ja mam prosto jak dywan normalnie. <laughs> Ale nic, ja z garzy się nałapię.
Tomek, miejsce, wierz mi, masz dobre, bo to te przed, przed drzewem to i za drzewem są dobre naprawdę miejsca, bo macie tą przestrzeń, że ta trzcinka, wiesz?
No. No.
Także naprawdę nie jest złe, tylko jak będą ci siedziały okonki małe, dubały, podnieś wyżej spławik, żeby pływało, bo one będą właziły w robale, wiesz?
Wyżej. No, no, no. Rozumiem. Także, a, to następny zawodnicy.
Mirek, obejrzyj siebie na internet, wejdziesz na wędko, weekendowe wędkowanie, polubisz.
Żebym ja to się na tym znał.
Tak, dobrze, kochani. Eee, to idziemy teraz na stanowisko. Ja już prawie jestem gotowy, tylko jeszcze trzeba zanętkę dopracować. No i można powiedzieć, potowarzyszyć temu towarzystwu. Potowarzyszyć temu towarzystwu. Ale teraz czas na kawkę.
Wiecie, dlaczego zabrałem osiem dziewięćset? Bo te buty miałem. <laughs> Wszystko robactwo musi być z centrum kupione. Zdradzam wam tajemnicę. Kto kupuje gdzie indziej ochotkę, nie połowi.
Ja kupiłem, kupiłem u Mariana.
Zobacz, ty tego, to musia.
My kupujemy u Mariana. No i co teraz? Teraz Marian, u ciebie już nie kupujemy.
Dobrze. Pierwsze miejsce Marian Górski, sektor A, waga osiem kilo dziewięćset siedemdziesiąt.
Trzy kilo złapane, pięć kilo z centrali.
Gratulacje. Proszę bardzo. Dziękuję, medal jeszcze jest, medal.
Nie łop, łop.
Będę miał tyle medali, co Leszek Orzechowski.
Proponuję na buty nałożyć.
Do Piachemu napisać, żeby mydła więcej tam wrzucali, bo to tak nie może być.
<laughs>
Gratulacje.
Dziękuję.
Mm.
O, dziękuję.
A tu do tego to rękę pierwszy.
<laughs> Dziękuję bardzo. Drugie miejsce, sektor A, czyli pierwszy w twoim sektorze, waga trzy tysiące trzysta dwadzieścia, Artur Salwik, zapraszam. No, a, gratulacje, Artur. Kopertki ci ten, tutaj, proszę.
Sławek, one są to ponumerowane, nie?
Tak wiem, widzę.
I, i kopertka od Sławek tego. Kopertkę do, do media, bo tutaj media, tak.
Rączkę podaj, podaj jeszcze ładnie.
Podaj no. O.
O, i teraz nie myj ją przez trzy dni. No ale tak.
Myślę, że ładne, ładne rzeczy to zrobione są.
Teraz prosty, a za chwilę oj mój kręgosłup.
Do hymnu.
Trzecie miejsce, sektor B, czyli drugi w sektorze B, waga dwa kilo sto siedemdziesiąt, Mirosław Szczerbiński.
O Jezu! Miro!
Gratulacje. Tutaj, poczekaj,
Same menele normalnie z przodu tam.
O.
Całe menele.
Menele, no.
Bo siedział przy Marianie, dlatego. A Marian mówi jedna do siebie, jedna do, do niego.
Nie, Maria się zrobi zatrzyma.
Dobra, tu Sławuś.
Będziesz na YouTubie.
I medal jest za trzecie, nie?
Sławek, ale tylko,
Tak.
tylko tak wręczaj, żebym to widział, a nie zasłonić całego zwycięzcę bokiem.
No, Sławek, tak z boku, z boku może.
O, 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 właśnie.
Bokiem, o.
I buźka.
O!
Ach. I buzi daj.
I buzi.
Buzi daj mu.
Żeby mamusia nie krzyczała, nie?
Okej.
Czwarte miejsce, sektor A, kilo czterysta dziesięć, Piotr Pawłowski, zapraszam. A tak tego, nowy nabytek naszego koła i od razu wyniki są, proszę.
Tak wetał, nie?
Pierwsze koty za płot.
On schodził pod wodę.
Proszę.
Z harpunem.
I kopertka. Ala, ala, kopertka ala Grodzki, nie?
No przelicz ile ma. Ale gro...
Najważniejsze, że koprytują.
<laughs> Ale gro...
Tak. Piąte miejsce, sektor B. Ireneusz Górski, waga tysiąc czterysta dwadzieścia pięć.
Co za menele.
O.
Same te najdłuższe.
Br- bracia tutaj dominują, ty.
A medalik, medalik.
A przytulasek?
Medalik.
Gdzie jest? <laughs>
O, uwaga.
Uuu, talonik oczywiście.
Tak.
Talonik.
<laughs> Ja, najważniejsze.
Talonik od Sławentego.
Dzięki.
Szóste, ostatnie z pucharów. Sektor A. Waga siedemset piętnaście. Chyba jeden z najstarszych naszych uczestników. Jerzy Andrzejak, zapraszam.
Brawo!
O. O.
O, do, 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 do kamery, bo,
Najmłodszy.
Tu.
bo, bo mamy parcie na szkło, nie?
Udało się.
Jerzy.
O, nareszcie mam na szafę sobie.
No.
Siódme miejsce, oczywiście etalony.
Dzięki.
Sektor B, Dariusz Pobierski, waga osiemset siedemdziesiąt pięć, zapraszam.
O. Tyle jazgarzy nałapał?
I też nabytek, nie, kolega jest cały czas u nas, przepraszam.
O, no. <laughs>
Przepraszam, się nie obrazi. Talonik, tam, tam, tam będzie wręczenie. To było siódme miejsce. Ósme miejsce, sektor A, waga czterysta dziesięć. Tyle co moje płocie. <laughs> Robert Jarocha, zapraszam.
Brawo.
Brawo!
O.
Tutaj do, o, o tak, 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 tak. Dawaj, dawaj. I
Puchar już masz jeden.
dziewiąte miejsce, sektor B.
Dzięki bardzo.
B. Liczyłem, że ten zawodnik będzie miał większą wagę, ale siedemset sześćdziesiąt pięć, Krzysztof Wesołek, zapraszam. <laughs> Brawo, Krzysztof. Gratulacje.
Mhm.
A, jeszcze tam.
Kopertka. Ostatnia kopertka.
Gąsia, klapa, goździk.
Sektor A, waga trzysta sześćdziesiąt, Paweł Pawłowski.
Powyżej jedno.
O, kurwa.
Bracia to poszaleli. Też nowy nabytek naszego, do naszego koła.
O kurwa.
Tak żebyście się starajcie.
Ja, ja.
Kopertka.
Maria to dwóch, nie?
My byliśmy tacy.
Jak
Więcej jest. Jedenaste miejsce. Andrzej Fidura, sześćset pięć. Dwunaste. Sławomir Żebrowski, trzysta sześć. Bo to sektory, wiadomo o co chodzi. Nie, nie patrzcie na wagę. Następne miejsce, trzynaste. Grzesiu Olejniczak. Piotr Szczublewski, czternasty dopiero. <laughs> Kaziu Lewandowski piętnasty. Piotr Głowacki szesnasty. Wyniki będą na stronie internetowej, także wchodzić. siedemnasty Sławomir Grzonka, bardzo słabo. Marek Lenz osiemnasty. dziewiętnasty Sebastian Strzemkowski. dwudziesty przetrenował się wczoraj Adam Wilocha.
A na zdjęciu na ładnie.
dwudziesty pierwszy oczko, oczko Tomasz Kuzek.
O!
dwudziesty drugi Stasiu Chrzanowski. dwudziesty trzeci Zbyszek Tucholski. dwudziesty czwarty Andrzej Borowski.
<laughs>
dwudziesty piąty bardzo słaby wynik. Jarek Mróz. Na Federze się przetrenował.
No.
dwudziesty szósty no kill łapał. Jan Lange zero i zero Andrzej Strzemkowski, ale on ma tyczkę, on się poprawi. Proszę? Ach. Zaproszę sponsora o największą rybę, Sławomir Żebrowski.
Nie, nie.
Największa ryba, płoć pięćset czterdzieści pięć,
Widziałem.
Górski Marian.
Marian, ty mało pucharów, no.
Cicho.
Dziękuję. Sławuj, bardzo dziękuję, tu tak przytrzymamy. O, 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 o.
Tak. Ale tego, jeszcze tak.
Druga największa ryba, też fundator Sławomir Żebrowski, firma Hydraulik dwadzieścia cztery. Waga czterysta sześćdziesiąt pięć, on mi siatki ją wyciągnął. No. Mirosław Szczerbicki. Trzecia największa ryba, waga trzysta osiemdziesiąt pięć, Artur Salwik, zapraszam. Tam do, do gratulacji tu, Sławek. To by było wsio. Takie ryby mieliście łowić. To jest nagroda za, dla uczestnika, który jest obecny na zakończeniu. I poproszę, kto wylosuje stanowisko. Kto na tym stanowisku będzie wiadomo, kto, kto odbiera.
To będzie jak lina na kolacji dzisiaj.
Uwaga! Ania!
dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden, Ania!
Osiem, osiem, osiem.
Dwadzieścia pięć.
Ja cię kręcę.
dwadzieścia pięć. Słuchajcie, to może nawet za to, że w mistrzostwach okręgu reprezentował nasze koło i zajął czwarte miejsce Jarek.
Twoja ryba, masz na następne zawody takie łowić.
Jako poduszka pod głowę. Będą się siły.
Do samochodu koło na lusterko.
No, jak te pieski kiedyś we Fiatach się bujały z tymi łebkami, nie?
Jako maskotkę.
Dziękuję wszystkim za uczestnictwo. Najbliższe zawody są spinningowe chyba dziewiątego maja chyba, tak?
Ósmy.
ósmy?
Tuż.
E, ósmego maja spinningowe. Spotykamy się jezioro Salno.
Tam, gdzie zawsze, gdzie, gdzie ostatnio.
Zbiórka o siódmej. Tam, gdzie była druga tura.
No, no, ja wiem, wiem, wiem.
Teraz robimy mistrzostwo okręgu, dwie tury w Salnie. dziewiątego maja.
A, sta
Irek, Irek, mam nadzieję, że ten szczupak, co złapałem co pół centymetra mi zabrakło, że
Szerokiej
A
urosło.
drogi, szczęśliwie dojechać wszyscy do domu.
stańcie wszyscy razem. A stańcie wszyscy razem.
Dziękuję za uczestnictwo.
O tutaj. Irek, bez
O.
Ale chwila dla prasy.
ciebie zdjęć.
Kilka razy nawet.